Szalony Dave'ie! Rośliny przesyłają wiadomość z Puszka dwa kropka zero, szybko! Udało im się. Maj, mamy jakiś postęp? I to bardzo duży. Rośliny, szybko, musimy to szybko omówić. Zawołajcie nieustraszonego i Puszka. O co chodzi? Co? Czyżby Puszek dwa kropka zero jednak jakiś postęp? Wiadomo, co oznaczają te fioletowe kropki. To kryształy! Kryształy? Jest tylko jeden gatunek fioletowych kryształów, jeśli chodzi o te magiczne. To te, które zniszczyły wasz poprzedni świat. Marigold i reszta na Puszku dwa kropka zero podejrzewają, że to krystalizacja do nas idzie, a zombie nie pokazują się od tak długiego czasu, bo same boją się konsekwencji. Musieli się pomylić. Krystalizacja nie może przejść do naszego świata. Pamiętacie, jak znaleźliście zniszczonego Puszka dwa kropka zero? Sam przeleciałby przez portal? Ktoś musiał was śledzić i przejść przez portal za wami i teraz szykuje odwet. Ojej, to teraz nie jest mi już tak wesoło. Idzie do nas zagrożenie, które zniszczyło cały... Jeśli to się okaże prawdą, to przecież już po nas. Nie wierzę, że przeszłość wraca. Nieustraszony Puszek. Macie prawo się obawiać, bo wy jedyni spośród nas widzieliście, co krystalizacja, do czego krystalizacja jest zdolna. Ale najwyższa pora przestać się tego bać i stawić temu czoła. W grupie jesteśmy silniejsi. Wiecie co, ja chyba wolałbym uciekać jak najdalej stąd. Też mi się tak chyba tak wydaje. Nie wiem, czy... Hmm. Nie wiem, czy po prostu... No wiecie. Skoro krystalizacja zniszczyła ży- całe, całe życie w jakimś innym świecie, to co my możemy niby nowego wnieść do tej sytuacji? Wolałbym chyba uciec. Żartujecie sobie? Chcecie uciekać po tym wszystkim, co już przeszliśmy?
Mamy nieustraszonego, mamy Puszka, mamy szalonego Dave'a, mamy Puszkę dwa kropka zero i resztę roślin. Czego wy nie rozumiecie, że razem ze wszystkim się, sobie, się uporamy? Zwłaszcza, że nieustraszony jest demonem i z pomocą swoich demonicznych sił na pewno byłby w stanie coś zdziałać, prawda? Demoniczne siły to siły zakazane, których nie wolno, a przynajmniej nie powinno się używać, ale jeśli krystalizacja do nas idzie, to czuję się zmuszony do tego okropnego kroku. Wiem, że rzuciłeś zło, wszyscy to wiemy, ale w tym przypadku te złe siły, nad którymi masz teraz kontrolę, mogą nas uratować. Jestem za Kernel Pultem, a wy? Racja, jeśli mamy zginąć, to przynajmniej wspólnie. No, macie rację. Jak zginę, jak zginiemy, to przynajmniej wspólnie. Skoro wy wchodzicie, to chyba nie mam wyboru. Katail, daj sygnał do, na, do Puszka dwa kropka zero, żeby wrócili tutaj do szałasu. Oczywiście. Dobra, to my idziemy ogólnie na chwilę, bo musimy pomóc przy, musimy pomóc szalonemu Dave'owi przy pewnych naprawach. Ale nie martw się, Puszek, zaraz wrócimy. Oczywiście, ja popilnuję szałasu. Nie wie, krystalizacja do nas idzie? Ach, trzeba było zginąć w tamtym świecie, a nie ratować się i narażać na niebezpieczeństwo innych. Jakie to było głupie. Hej, ty! Kim jesteś? Czyżbyś był zdenerwowany? Kim jesteś? Kimś, kto ma dla ciebie wiadomość. Wiadomość? Jeśli nadal będziesz mi przerywać, to nigdy ci jej nie przekażę. Dobra, będę cicho. Już niedługo kryształowa gromada odbije, odbije się i powróci w wielkiej chwale, przywracając mistrza. Mistrza ciemności, który zniszczy cały świat. Dlaczego mi to mówisz? Bo chcę zobaczyć twoją minę, jak na twoich oczach ginie wszystko, co kochasz. Co? Zaczekaj moment. E... Gdzie zniknąłeś?
Czy to ma związek z krystalizacją? Co mam teraz... Co to w ogóle było? Kim był ten ktoś w masce? Jeszcze nie ma nowego roku. To musi być związane z krystalizacją. To nie skończy się dobrze. Czyli zaraz pewnie coś nam wywiną. Ech, biegnę do nieustraszonego.